Modlitwa do świętej Rity o pokój w rodzinie. Boże, sprawco pokoju i stróżu miłosierdzia, zwróć swoje oczy na naszą rodzinę. Ty widzisz, Panie, jak jest poróżniona i jak wiele w niej niepokoju. Zmiłuj się nad nami i spraw, aby powrócił pokój do naszej rodziny, bo gdy Ty nam go nie udzielisz, nikt inny nie będzie mógł nas nim obdarzyć. O Jezu, Królu pokoju, wysłuchaj nas przez zasługi Twojej świętej Matki, Królowej pokoju, i przez zasługi Twojej wiernej służebnicy, świętej Rity, którą ubogaciłeś tak wielkim miłosierdziem i dobrocią, że stała się aniołem pokoju, niosąc go wszędzie tam, gdziekolwiek widziała niezgodę. Ty, droga święta, wyproś dla nas tę łaskę od Pana, a my będziemy wychwalać Twoją opiekę w każdej potrzebie naszego życia. Amen.